Bo przypominam sobie, co mogę stracić. Nawet nie co mogę zyskać, ale co mogę stracić. Siemano, z tej strony Bartek Puhacz, Puhacz szczerze, przez samo H. Witam Ciebie serdecznie. Nagrywam te wideo o motywacji, ale powiem Ci, jak ja to robię trochę inaczej niż wszyscy. Być może nawet zupełnie odwrotnie niż myślałeś, że trzeba się motywować. Dlaczego w ogóle ten temat? Bo pojawia się w moim życiu sporo, coraz więcej pytań, jak Ty się motywujesz? Jak się motywujesz do tego, żeby mieć te codzienne nawyki? Jak się motywujesz do tego, żeby chodzić, nie wiem, na siłownię, żeby osiągać wyniki, ciągle chodzisz uśmiechnięty i tak dalej. Jak się motywujesz? No i musiałem się nad tym poważnie zastanowić. <laughs> No i doszedłem do pewnych wniosków, o których dzisiaj Ci powiem. Ogromna prośba do Ciebie, obejrz ten materiał od początku do końca, nic nie pomijaj, bo jeżeli ma dać Ci to efekt, to chciałbym, żebyś poznał moją koncepcję w całości. No i tak jak mówiłem, trzy ważne aspekty. Pierwszy z nich to jest cel, czyli musisz mieć obrany kierunek, do którego chcesz dążyć. Czyli zanim się zmotywujesz, musisz wiedzieć w ogóle do czego. Dla przykładu, nie wiem, chcesz mieć dobrą sylwetkę. Na przykład chcesz schudnąć dziesięć kilo do końca tego roku. Rozbijasz sobie to na mniejsze etapy, no i wychodzi Ci na to, że musisz chodzić, nie wiem, na siłownię cztery razy w tygodniu. I to jest dla Ciebie super konkretne działanie do wykonania, które musisz robić odpowiednio długo, cały czas, cały czas, cały czas. I czy Ci się chce, czy Ci się nie chce. Czyli pierwsza rzecz, musisz mieć obrany cel, jasno sprecyzowane, co chcesz osiągnąć, kiedy będziesz na końcu tej drogi, którą zamierzasz przejść. Drugim, chyba najistotniejszym elementem jest Twoje po co. Czyli musisz wiedzieć, po co dany cel chcesz zrealizować, po co tą ciężką drogą masz iść i po co te po co ci jest. <laughs> Nawet to śmiesznie zabrzmiało. Po to, że jak dopadnie Ciebie gorszy moment, gorsza chwila, gorszy tydzień, gorszy może miesiąc, ja takich nie miewam, ale być może, może Ty tak masz, to sobie masz przypominać, po co to robisz. Czy nie wiem, jeżeli rzucasz palenie, to zapisz sobie piętnaście powodów, po co to robisz. I przypominaj to sobie. I co jest jeszcze ważne, nie przypominaj sobie tego wtedy, kiedy już ten ciężki dzień będzie, tylko przypominaj to sobie codziennie, kiedy masz ten dobry nastrój, kiedy jesteś w tym ruchu, kiedy działasz. No i jak będziesz sobie to codziennie przypominał, czytał, powtarzał, no to automatycznie Twoja głowa sobie gdzieś to będzie kodować w podświadomości. Jak przyjdzie ten trudniejszy moment, to może nawet automatycznie sobie przypomnisz, dobra, biorę się w garść, bo robię to po to, żeby coś.
A jeżeli nie, to być może jeszcze sobie do tych powodów wróć wtedy, bo być może za krótko je sobie utrwalałeś. Czyli ja na przykład mam takiego znajomego w pracy, który potrzebuje pieniędzy i ja mu powiedziałem, żeby codziennie rano sobie przypominał te powody, po co dany cel ma zrealizować. On sobie tych powodów zapisał dziesięć, wybrał jeden, dwa albo trzy kluczowe, które są dla niego najważniejsze. Nawet sobie powiesił zdjęcie jednego z nich. No i on sobie o nich przypomina. Przynajmniej ja mu poleciłem, żeby tak robił. Czy to robi, to już nie wiem, to już w jego rękach zostawiam. E, czyli reasumując, po co jest kluczowe. Czyli ty musisz wiedzieć, po co daną rzecz masz robić. Bo jeżeli nie masz tego zdefiniowane, no to ja się nie dziwię, że ci się nie chce i że nie masz motywacji. Czyli po co? Słowo klucz. Trzecim krokiem to jest po prostu działanie. Czyli musisz robić to, co musisz zrobić, żeby dojść do danego celu. Musisz, oczywiście w kontekście musisz, bo chcesz, a nie musisz, bo ktoś ci każe. Czyli jeżeli wiesz, po co coś robisz, po co dążysz do tego celu, idziesz tą drogą, bo masz zdefiniowane po co, to musisz działać. Musisz, bo chcesz. Jeszcze raz przypomnę. Czyli robisz te powtórzenia każdego dnia. Każdego dnia robisz serię, dzięki czemu po roku tych serii robisz trzysta sześćdziesiąt pięć. Wiadomo, parę dni w, w roku powinie ci się noga, zrobisz ich trzysta czterdzieści, tak będzie dobrze i tak będziesz zupełnie dalej niż połowa społeczeństwa, która tych powtórzeń zrobi dziesięć w styczniu, kiedy będzie mieć postanowienia noworoczne, a pod koniec stycznia już nic im się nie będzie chciało robić, bo wrócą do starych, złych nawyków. Czyli reasumując, musisz mieć cel, jasno obrany kierunek działania. Druga sprawa, musisz wiedzieć po co. No i trzecia kwestia, musisz działać. No dobra, i jak ja się motywuję? Ja motywuję się trochę inaczej niż wszyscy, bo motywuję się konsekwencją tego, co się stanie, kiedy nie będę robił. Dla przykładu, nie wiem, chodzę na siłownię, bo chcę dobrze wyglądać i zdrowo żyć. To jest dla mnie ważne. Ale dużo bardziej motywuje mnie to, jaka będzie konsekwencja, kiedy tego nie będę robił. Czyli prawdopodobnie mogę, nie wiem, mieć nadwagę, wtedy pojawią się jakieś choroby, będę wyglądał tak jak nie chcę i będę się wstydził swojego ciała. I widząc osobę, która tak wygląda na ulicy, przypominam sobie, dobra, po to właśnie zasuwasz, po to, żeby tak nie wyglądać. Czyli odwracam to sobie i motywuję się tym bólem, który może być, kiedy czegoś nie będę robił. Idąc dalej, pieniądze. Chcę mieć w życiu turbo dużo pieniędzy.
I w tym kierunku wykonuję większość swoich działań. Ale dużo bardziej motywuje mnie to, jak przypominam sobie, jak tych pieniędzy kiedyś nie było. Czyli kiedyś powiedziałem sobie, będąc jeszcze dzieckiem, że nigdy w moim życiu nie dopuszczę do tego, żeby pieniądze blokowały mi cokolwiek, żebym czegoś nie mógł, bo pieniądze. I będę miał tak dużo pieniędzy, że nigdy do tego nie dopuszczę. I w tym kierunku dużo swoich działań kieruję. Czyli bardziej niż mieć pieniądze motywuje mnie to, żeby nie doświadczyć już tego bólu, że ich nie ma i coś, czegoś przez to nie można. A bo idąc dalej, chcę mieć dużo energii, być wyspany i dobrze się czuć, ale bardziej motywuje mnie to, jak przypomnę sobie, jak kiedyś tej energii nie miałem, jak źle się czułem, jak smutny chodziłem. I to motywuje mnie bardziej, bo nie chcę już tego nigdy więcej. Te złe doświadczenia przekuwam w to, żeby tę, tą energię z siebie wykrzesać, żeby właśnie zmotywować się do działania i robić to, co trzeba, niezależnie kiedy, kiedy trzeba to zrobić i nieważne, czy mi się chce, czy mi się nie chce, po prostu trzeba to zrobić, to to robię, bo przypominam sobie, co mogę stracić. Nawet nie, co mogę zyskać, ale co mogę stracić. Czyli jeszcze raz przypomnę, konsekwencje niezrobienia tego motywują mnie bardziej niż rezultaty. Co tam dalej? Chcę mieć życie bardzo dobrej jakości. Jest też taka zasada osiemdziesiąt procent, piętnaście procent, pięć procent. Czyli pięć procent osób ma super turbo wyniki. piętnaście procent jakoś sobie radzi, no i osiemdziesiąt procent, no to raczej jakoś sobie przędą od pierwszego do pierwszego, często nie starcza. No ja chcę być w tych pięciu procentach, co najlepsze wyniki osiągają. No i co robię? Patrzę, jak zachowuje się te osiemdziesiąt pięć procent ludzi, przepraszam, dziewięćdziesiąt pięć procent, no i robię dokładnie na odwrót niż oni. Że jak oni mają złe nawyki, to ja buduję te dobre. Jak oni idą sobie poleżeć na kanapie w tygodniu, to ja, nie wiem, idę na siłownię, albo nie wiem, jak jest dwudziesta druga, to oni jeszcze coś robią, a ja idę spać. Czyli robię na odwrót niż wszyscy po to, żeby mieć więcej niż oni, bo nie chcę mieć tego życia, co oni mają, bo kiedyś się miałem i ten ból motywuje mnie bardziej niż te rezultaty. Przypomnę raz jeszcze. Czyli reasumując, jak ja podchodzę do motywacji. Pierwszą sprawą musisz mieć cel, obrany kierunek, w którym chcesz dążyć. Następnie musisz zdefiniować po co, no żebyś wiedział, po co dany cel, cel chcesz osiągnąć. I te po co sobie gdzieś zapisz i codziennie czytaj, bo to będzie Ci pomagać w tych dniach, kiedy nie będzie Ci się chciało. Trzecia sprawa, musisz wykonać działanie, czyli samo się nie zrobi. Musisz zrobić wszystko, co jest niezbędne do tego, żeby dany cel osiągnąć i tyle. Czy czasami czegoś nie zrobisz? No pewnie tak. Ale nie karaj się na to, za to, bardziej się doceń za to, kiedy zrobisz. Czy nie wiem, jak miesiąc będziesz robił coś, to daj sobie za to nagrodę. Czyli nie zapominaj o nagrodzie.
No i tak jak mówię, czasami nie będzie Ci się chciało. Czasami odpuść, ale nie za często, bo jak będziesz ciągle odpuszczał, to nic z tego nie wyjdzie. Ja mówię czasami odpuść, mówię tu raz na pół roku, raz na rok, a nie raz na tydzień. A jak Ci się nie chce, to wracaj do tych powodów po co. I druga rzecz, nie wiem, możesz znaleźć coś, co działa na Ciebie. Na mnie na przykład działa to, że włączam sobie muzę na głośniku, swoją ulubioną, która daje mi dużo energii i słucham tej muzyki, albo wrzucam sobie podcast, który przywraca moją postawę i znowu chcę wygrywać, a nie się opierdzielać. Także na dziś kończymy. Daj znać w komentarzu, co o tym myślisz. Spróbuj zmotywować się odwróconą motywacją, czyli spróbuj zmotywować się bólem, czyli tym, czego nie chcesz, a nie tym, czego chcesz. Daj znać w komentarzu, co o tym myślisz, subskrybuj ten kanał i widzimy się niebawem. Siemano.